Witam Państwa. Od wczoraj znalazłem się w, przyznaję, dość niekomfortowej sytuacji po opublikowaniu informacji o horrendalnych zarobkach niektórych ludzi i funkcjonariuszy TV PiS. Ta niekomfortowa pozycja polega na tym, że zorientowałem się szybko, że staję się, przepraszam, dupokryjką, mówiąc brzydko, albo alibi dla ludzi, którzy na to nie zasługują. Porównywanie z tymi dżentelmenami jest rzeczywiście niekomfortowe, bo to tak jakby chirurga, do niezłego uważam lekarza, porównywać do ludzi, którzy lekarzy przez lata udawali, a pacjentów mordowali. Ktoś powie, czy to nie przesadzona metafora? Uważam, że absolutnie, że nie. To, co robiono przez 8 lat z telewizją publiczną, było mordowanie prawdy, mordowanie mediów, idei, samej idei mediów publicznych i nieustającą demonstracją pogardy dla widzów telewizji polskiej. Słyszę, że ci panowie zarobili dużo, ale Lis na swoim programie, koniec cytatu, zarobił tyle i tyle. Po pierwsze, nie Lis zarobił, tylko moja firma dostawała wynagrodzenie wynegocjowane za każdy odcinek programu. Nie były to pieniądze dla mnie, tylko pieniądze dla różnie od 15 do 20 osób, które po mojej stronie pracowały przy realizacji tego programu. Obsługa studia, researcherzy, pomoc w organizowaniu, opieka nad publicznością, opieka nad zorganizowaniem samej tej publiczności, więc całkiem spora grupa ludzi w wielkości dość sporej redakcji prasowej. Po drugie, ten kontrakt był raz negocjowany, a potem 7 razy negocjowany i przedłużany. Żeby było weselej, to dla Państwa informacji, dla Państwa z prawicy, którzy rozpoczęli tę całą kampanię, żeby było weselej, wbrew pewnie ich życzeniom, tego kontraktu pierwszego nie podpisywałem, cudzysłów, z funkcjonariuszem Donalda Tuska, ale z Andrzejem Urbańskim, prezesem telewizji związanym z PiS i ja najbliżej związanym z Lechem Kaczyńskim. Potem ten kontrakt był przedłużany siedmiokrotnie, z 7 różnymi prezesami, w tym jeszcze jednym człowiekiem PiSu, chyba pan Romuald Orzeł nazywał się ten dżentelmen, z ludźmi z PSL-u, z Lewicy, z prezesem z Ligi Polskich Rodzin, panem Farfałem, ostatecznie z prezesem Juliuszem Braunem, kojarzonym z Platformą Obywatelską. Za każdym razem do kontraktu były wpisane sztywne zapisy. Zgodnie z kontraktem musiałem cudzysłów dowozić określone udziały w rynku, w grupie ogólnej i w grupie młodszych widzów 16-49. W kontrakcie było jasno zapisane za każdym razem, że jeśli tych udziałów w rynku nie dowiozę, program spada z anteny. Skoro był 7 razy przez różnych prezesów z różnych opcji przedłużany, to samo w sobie jest to najlepszym dowodem, że ten główny warunek był realizowany i dowieziony. Te udziały, nawiasem mówiąc, były coraz bardziej wygórowane z kontraktu na kontrakt. Sumy w kontraktach były coraz niższe, natomiast udziały coraz wyższe. W ciągu 8 lat cennikowo, jak to się mówi w języku telewizyjnym, ten program zarobił dla telewizji polskiej 160 milionów złotych. Nawiasem mówiąc, trzeba powiedzieć, ponieważ program był realizowany przez producenta zewnętrznego, którym byłem, to pieniądze na program nie były przeznaczane z abonamentu płaconego przez widzów, bo to byłoby niezgodne po prostu z prawem. Ktoś powie cennikowo, czyli w rzeczywistości mniej. No dobre, może mniej, ale jeśli powiem tak, jeśli 90, a nie 160, to wciąż dochody z tego programu były kosmicznie większe niż to, ile on przez te wszystkie lata kosztował. Przez 8 lat ludzie z prawicy mówili, że Lis miał dobrą oglądalność, to wielokrotnie niejaki Ziemkiewicz powtarzał, ponieważ program był nadawany po M jak miłość. Niestety nie po M jak miłość, byłoby lepiej, ale kwadrans po drodze były dwa bloki reklamowe, co to ten kwadrans oczywiście w warunkach telewizyjnych stanowi olbrzymią, olbrzymią różnicę. Więc ktoś powie, że dlatego, że M jak miłość, ale potem program zniknął. Przejął telewizję Jacek Kurski, w tym paśmie pokazywały się inne programy. Żaden z nich nie miał oglądalności, która sięgałaby połowy tej oglądalności, którą miał mój program Tomasz Lis na żywo. Przez 8 lat mój program miał Oglądalność średnio dużo powyżej 2 milionów widzów, najlepsze odcinki grubo powyżej 3 milionów, 3,5 miliona, a nawet 4. Wielkości dzisiaj dla ogromnej większości programów we wszystkich telewizjach w Polsce zupełnie nieosiągalne. Co przez 8 lat w tym programie ukazywały się wywiady z najwybitniejszymi politykami na świecie. Wywiad z byłym prezydentem Związku Radzieckiego, z prezydentem Rosji, wywiad z premierem Wielkiej Brytanii, wywiad z panią sekretarz stanu, wybitną amerykańską polityczką, 2 razy wywiady z Dalajlamą, wywiady z najważniejszymi, najwybitniejszymi postaciami polskiego życia politycznego, społecznego i kulturalnego, z prezydentami Lechem Kaczyńskim, a potem Bronisławem Komorowskim, byłymi premierami, w tym wielokrotnie z premierem Tuskiem, 3 razy z Jarosławem Kaczyńskim. Nawiasem mówiąc, ostatni z tych programów z prezesem Kaczyńskim miał oglądalność ponad 3,5 miliona widzów, więc naprawdę wynik zupełnie imponujący. W roku 2007, gdy ten kontrakt negocjowałem, i w 2009 zostałem dziennikarzem roku. Po drodze zdobyłem jeszcze 2 razy Wiktory. Krótko mówiąc, dowód, że ten program spotykał się z uznaniem i środowiska dziennikarskiego, i środowiska telewizyjnego. W związku z tym te porównania z dżentelmenami z TV PiS uważam wybitnie nie fair. Wspomniałem o panu Andrzeju Urbańskim, z którym kontrakt podpisałem. Urbański chciał mieć najlepszy program publicystyczny w Polsce, tak mi to zakreślił. Prośby, apele, żądania miał 2. Powiedział jasno, w ciągu roku chcę, żeby w poniedziałki w wyniku rywalizacji z moim programem, żeby z anteny spadł program pana Szymona Majewskiego, a po roku z okładem najlepiej program, który ukazujący się we wtorek, program publicystyczny Teraz My, panów Sekielskiego i Morzewskiego. Powiedziałem Urbańskiemu wtedy, panie prezesie, nie od razu, to są zadania na wiele miesięcy, ale po roku nie było na antenie Majewskiego, po roku z małym okładem Sekielskiego i Morzewskiego, więc że tak powiem, dowoziłem to, co miałem dowieść w 100%. Po tych 8 latach, jak program schodził z anteny, to kiedyś z ciekawości zrobiłem taką statystykę, kto występ w programie był gościem najczęstszym. I tu możecie się zaśmiać, ponieważ ze statystyki wynikało jasne, że najczęściej moim gościem był pan Jacek Kurski i za to biję się w piersi, moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Nawiasem mówiąc, ostatni raz Kurskiego zaprosiłem do programu, który miał być moim ostatnim w telewizji polskiej. Ja się żadnej konfrontacji nie bałem. Kurski, gdy do niego zadzwonił, powiedział: przyjdę pod warunkiem, że powiesz, bo byliśmy na ty przez długie lata, pod warunkiem, że powiesz, że ja nie powiedziałem ciemny lud to kupi. Na co ja powiedziałem: Jacek, nie mogę powiedzieć, że tego nie powiedziałeś, bo to powiedziałeś przy świadkach, więc nie będę potwierdzał nieprawdy. Nawiasem mówiąc, te pseudostatystyczne dane, które teraz są kolportowane, zostały wypichcone przez Jacka Kurskiego i jego ludzi, kiedy Newsweek pisał artykuł o rządach Kurskiego w TVP. Wszystko miało być zgodnie z zasadą oko za oko, ząb jak za ząb. Więc mówię, te porównania dla mnie są wybitnie nie fair, wybitnie niesprawiedliwe, wybitnie nawet powiedziałbym niestosowne. Pozostaje oczywiście obok kwestia zarobków ludzi z telewizji polskiej. Jaka ta telewizja powinna być i jakie te zarobki powinny być. Różne są systemy. Jest model amerykański PBS, czy to jest Public Broadcasting Service, czyli publiczna, można powiedzieć, sieć nadawcza. Bardzo dobra telewizja publiczna, świetne programy publicystyczne, informacyjne, ale telewizja, która w żaden sposób nie rywalizuje, bo finansowo nie jest w stanie rywalizować z wielkimi amerykańskimi sieciami telewizyjnymi ABC, NBC i CBS. Czy to jest model dobry? Może być dobry, jeśli ustawodawca zgodzi się na taki model, to pewnie trzeba z tym żyć. Ja nie ukrywam, że bliższy jest mi model europejski, silnych telewizji publicznych typu BBC Wielkiej Brytanii, Antenne 2 we Francji, ZDF i ARD w Niemczech. Uważam, że bez Poważnych inwestycji. Telewizja, która nie rywalizuje z telewizjami, nie jest w stanie z powodów finansowych rywalizować z telewizjami komercyjnymi, na dłuższą metę się pauperyzuje, ubożeje, marginalizuje i staje się namiastką tego, co była. Według mnie normalny, duży kraj europejski, tak jak Hiszpania, Anglia, Niemcy, Włochy, Francja, potrzebuje porządnej, silnej telewizji publicznej. Rozumiem teraz to złość, rozżalenie, frustrację, a nawet furii część publiki, która dowiaduje się o horrendalnych zarobkach propagandystów, ale na dłuższą metę wydaje mi się, że ten kurz w końcu opadnie, emocji będzie mniej i na dłuższą metę znowu jest kwestia modelu mediów publicznych, który zostanie w Polsce przyjęty. Rozumiem, że słyszę, że te prasy się zaczną lada moment. Na dłuższą metę to wszystko jest proste. Nie ma taniej telewizji, nie ma dobrej, taniej biżuterii, nie ma dobrej, taniej medycyny. Chcesz mieć jakość, jakość kosztuje, inaczej się nie da. Chcesz mieć dobrą telewizję, musisz mieć dobre programy. Chcesz mieć dobre programy, musisz mieć najwybitniejszych twórców. Chcesz mieć najwybitniejszych twórców, to musisz im zapłacić. Za pół darmo wychodzi telewizja na pół gwizdka, czyli jak mówię, jest pauperyzowana, zmarginalizowana, coraz słabsza, ale jak rozumiem, jest to model nad przyjęciem którego ustawodawca w najbliższych tygodniach, miesiącach musi się zastanowić i musi się zastanowić, co zrobić, jaki model mediów publicznych najbardziej pasuje do polskich warunków i co zrobić, by zapobiec ekscesom finansowym, o których dowiedzieliśmy się wczoraj i o których podejrzewam, dowiemy się także dużo więcej w najbliższych dniach. Więc trochę mniej emocji, one dzisiaj są naturalne, wzburzenie społeczne wydaje mi się zrozumiałe. Ludzie nie mają według mnie nawet problemu, nie są ludzie, publika nie jest głupia, wiedzą, że za dobre programy trzeba płacić, wybitnym ludziom trzeba płacić, natomiast mają problem, mają państwo problemu z tym, że horrendalne pieniądze zarabiali funkcjonariusze, ludzie, którzy służyli nie telewizji, nie widzom, ale jednej partii politycznej i jednemu jej liderowi, więc mówię, kurz opadnie, na razie emocje są zrozumiałe, ale za parę miesięcy będzie można na spokojnie prowadzić tę debatę i mam nadzieję, że że zwycięży model rozsądny, typowo europejski model mediów publicznych, bo w dużych krajach, jak mówię, europejski, poważnych mediów publicznych, które funkcję informacyjną, publicystyczną, edukacyjną, także rozrywkową są w stanie realizować. Takiego modelu życzę Telewizji Polskiej, takiego modelu życzę polskim mediom, takiego modelu życzę, bo to przecież najważniejsze na początku i na końcu polskim widzom. Dziękuję, na razie.